Ty, siedź tam na swoim miejscu, kurwa, ka ty idziesz? Chłopie, nie wchodź mi w kadr, teraz ja będę rozmawiał. Gdzie jest mój alkohol? Dobra. Hulk. Wyjdź z mojego pokoju. Oh. Czy ty słyszysz, co ja do ciebie mówię, kurde? No, dziękuję. Ja tu nakrę... Gdzie ty co to teraz wsadziłeś tak poza tym? Nawet nie chcę wiedzieć. Nastały ciężkie czasy dla rycerzy takich jak ja. Ponieważ mój wspaniały kompan Garfield poległ ostatnim razem, szukałem po całym świecie kogoś, kto mógłby go zastąpić. Niestety Yoda okazał się totalną wtopą. Jest beznadziejnym mistrzem, chociaż nauczył mnie kilku fajnych sztuczek z anime. O nim się nawet nie będę wypowiadał, bo ten to już w ogóle jest trochę nienormalny. Wyjdź z mojego domu! Tam są drzwi! Ja pierdzielę, no. I weź tu nagrywaj coś słopem, no. Zaprosisz go, a on się tak kurde zachowuje, jakby wieśniak totalny. Nawet butów nie ściągnął, jak wszedł do mojego ekskluzywnego domu. <laughs> Czy coś. Dlatego dzisiaj mam super zajebisty pomysł. Udam się do piekła prosto. Prosto, prosto po to, żeby przywrócić Garfielda do życia. Muszę zawalczyć o jego duszę. Muszę go wyrwać z tych piekielnych płomieni, czeluści, odbytu samego szatana. Ja wiem, że on tam trafił, bo... Oj, nie był grzeczny. Garfield nie był grzeczny. Ja wiem, co on tam przeglądał, bo sprawdziłem jego historię w przeglądarce. Pamiętajcie, jak macie już odejść z tego świata, zawsze kasujcie swoją przeglądarkę. Bo jest taka sprawa, żeby udać się do piekła, to muszę kogoś w ofierze złożyć. Z racji, że no, jakby nie ma tu nikogo innego, no to trafiło na ciebie, nie? Więc chodź, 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 chodź. Family friendly content. Chodź. Nie bój się. No to ten, moi drodzy, widzimy się za 5 minut. Garfield! Bracie mój! Bracie mój, przyszedłem po ciebie. Co ty to masz? Niepotrzebne ci to. Słuchaj, stary, przyszedłem po ciebie. Nie wrzuć się tu teraz na mnie. Przyszedłem po ciebie do piekła. Stary, jak ty wyglądasz mizernie. Jadłeś coś? Kurna, ani kaniapek nie zabrałem, bo bym ci dał. Ty, ale żeś się tu urządził? Ty, ale niebo widać, to nie tak głęboko jesteś. To chyba pierwszy krąg dopiero. O, a tam niżej, czekaj, mogę tam wejść? No nie chciałbym tam spać, nie? Ty pewnie też nie. Dobra, słuchaj, bo ja tu przyszedłem, żeby zawalczyć z nieumarłymi i innymi bebolami, bo będę cię zabierał do domu. Mam nadzieję, że się cieszysz z tego powodu. Twoja uśmiechnięta mordka mówi mi wszystko. Nie musisz mówić więcej. Dobra. Ej, Garfield. No co ty taka pierdoła jesteś? No przecież ty nie mogłeś umrzeć od... Ja pierdzielę, dobra. Dobra, Garfield, przestań się wygłupiać już, nie? Ja wiem, że trochę przypakowałem, bo już tyle napierdzielam w te fnafy, że już mam takie muskuły, że jak pierdzielnę, to ino rośnie. Ale żeby cię podłoga zabijała? Ja zawołam te nieumarłe skurczybyki i walczymy, nie? Mam mieczyk ze sobą, fajny taki. Tylko wiesz, nie wchodź mi w linię ognia, bo możesz oberwać niechcący. Dobra, Garfield, lecimy z tematem. Nie ma co się opierdzielać, co nie? Przeciwnicy nadchodzą.
Tak, patrz, patrz jak biegnie w T-pozie. Cholera jedna. Garfield, dajesz! Pociśnij mu! Teraz masz okazję do tego. Odwdzięcz mu się. No, Garfield, zemsta! Garfield, ty się z nimi spiknąłeś, czy co? No walnij, że go! Popatrz, atakuje mnie! Wariat jeden. Garfield, jestem rozczarowany twoją postawą. Idź i walcz z nim! O! Nie to chciałem nacisnąć! Przepraszam, Garfield! Kurwa! Ta broń jest niebezpieczna. Garfield, zaraz cię ożywię! Tylko... O tak, nordycka broń, najlepsza! Hello! Narura! No i co? O, oddajcie mi Garfielda! Jego dusza należy do mnie. Spieprzaj stąd. O ty kurde, taki jesteś? No i poleciał. I następny. Dobre te młotki robili dawniej. Dobra, gdzie jest mój Garfield? Potrzebuję go. Garfieldzie, przyzywam cię. Albo coś. Nie wiem, jak się przyzywa Garfielda. Ej! Nie! Ja się zamieniłem w Garfielda! <laughs> Boże, jakie mam wielkie łapy! Nie, nie to chciałem! Ja chciałem uratować mojego przyjaciela, a nie sam zamienić się w wielką pokrakę. Dobra, jestem zmutowanym Garfieldem. Ja widzę te moje łapki, jak zapierdzielają. No i co teraz? Teraz już nie ma takiej lipy, nie? Myślicie, że co, że was jest więcej? Że was jest nieskończenie wiele? Że jesteście fajni? Zobaczcie na tą masę mięśniową. Co prawda to jest prawdopodobnie masa tłuszczowa, ale no, wiecie jak jest, nie? Ej, chłopie! Ognista łapka zniszczenia! <laughs> Ale jestem gruby. Wezmę mój sztylet. Podpalę go, chyba nie działa. Dobra, mniejsza z tym. Ej, przestańcie się bić, chłopaki. To nie po koleżeńsku, to jest twój przyjaciel przecież, prawda? Ej, jaką ty masz fajną broń! Co ty mnie chciałeś zaatakować? Ej! Między żebra wchodzi ci to. To jest nieefektywna broń. Czekaj, nie ruszaj się. Dobra. Ja się nie mogę schylać, bo mój brzuch mi zasłania połowę obrazu. Pięść zagłady! Czekaj, bo mam krótkie łapki teraz. No co jest? Ja jestem pluszowy. No, dobra, prawie. A teraz miecz do mnie. Ty miałeś fajny jakiś. Co prawda krótki, ja mam dłuższy, ale wiesz. No i go straciłem, kurde. Dobra. Stop, stop, panowie. Sio. Sio. <laughs> <laughs> Poszli sobie. <laughs> Jesteś Garfield! O, stary, myślałem, że już cię straciłem. Miałem koszmar. Wydawało mi się, że jestem tobą, nie? Normalnie przerąbane jak w ruskim czołgu. Słuchaj, masz jakąś broń? Co jest? Garfield! Zaatakował cię? Już ci, kurde. Patrz, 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 Garfield, coś nauczyłem, patrz. <laughs> Dobrze, Garfield! Pokazałbym ci kciuk w górę, gdybym mógł, ale niestety ta gra nie obsługuje takich zaawansowanych, fajnych rzeczy. Garfield, właśnie, patrz, patrz! Wiesz, co to jest? To jest magia wskrzeszania. Patrz, co teraz zrobię. I teraz on będzie walczył po mojej stronie. Patrz na to. No będzie walczył, nie? Nie machaj mi tu teraz tym. No nie no, gdzie ty spieprzasz? Ej, rozkazuję ci walczyć! Walczyć ci rozkazuję! Wracaj tam, ty kupo gówna? No może dlatego, że głowy nie ma, to nie widzi, z kim walczy. Czekaj, chyba się schyla. Tak, tak, przypomniał sobie. Tak, dobrze! Jeszcze jakby go trafił, to byłoby zajebiście. Jak wy możecie nie trafić siebie z takiej odległości? Aha. No super. Wow, te emocje! Jak na stadionie. Dobra, to weźmiemy... O, wydaje mi się, że to będzie świetne. Ty... Nie, czemu to nie strzela? Czemu to się zamieniło w... O co chodzi? Czemu moja magia nie działa? Jakieś kulki się... <laughs> Mogę sterować kulką jakąś. Wow, coś mi koło dupy wybuchło. Magia lodu! O! A, zamroziłem go! Teraz go bicie! Bicie go, bicie go, bicie! Dobrze! O to! Nie Garfielda, debilu! Tego bij! No nie no, kurna, no nie wierzę w ciebie! Chodź tu. Dawaj tą broń. O, tamten już poleciał. Musisz dołączyć do swojego kolegi. Żegnaj, przyjacielu. Fajnie, że byłeś z nami. Nie! Garfield! Garfield, żyjesz? Garfield! Szybko, Garfield, muszę cię wskrzesić. Garfield!
What happened?
Wstawaj, stary, nie mamy czasu do stracenia. Mamy miasto do spalenia.
On guard.
Dobrze, masz, weź mój miecz. Znaczy nóż. Masz. No nie gardź, nie gardź moim nożem. Dobrze, dobrze, walnij go tym nożem. Dobrze, dobrze go walnąłeś. Tego też walnij. Świetnie, Garfield. Jestem z ciebie dumny.
Wow! Co mu się dzieje? Wow! Okej. To coś nowego. What the fuck? Co on zrobił? Chodź tu. Wstawaj, ziomek. Czemu to nie działa? Ej, Garfield! No przecież cię ładuję. Czekaj, może muszę bardziej naładować. O, teraz. Garfield! Dobrze się czujesz? Witaj, Garfieldzie. Fajnie, że do mnie dołączyłeś. Słuchaj, stary, musimy ich pokonać, ale żeby ich pokonać, to ja potrzebuję znowu mój dagger. Okej, Garfield. Okej, dobra. Daggery się zepsuły. Teraz rozumiem. Masz. Walcz ze mną. Znaczy ze mną, że po mojej stronie, a nie, że ze mną. Weźmiemy, przyzwiemy naszych starożytnych, okrutnych przeciwników. Wiesz, o kim mówię. Dobra, Garfield. Trzeba użyć wszystkiego, czego się nauczyliśmy dzisiaj. Podnieś swój miecz, bo nadchodzą prawdziwi przeciwnicy. Wardo! Będziesz mi to odkupywał teraz. A! Garfield! Bo ja... O. No tak, prawie go to trafiło. Dobra, Freddy. Tu, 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 tu. Przyjaciel Freddy, mój. Jak ty mnie tak rozbroiłeś szybko? Ej, Garfield, czemu ty tam stoisz jak kupa gówna? Weź się rusz i mi pomóż może, co? Nie po to cię wskrzesiłem, żebyś ty tam siedział. Co ty tutaj robisz? Nie oddawaj moczu, teraz jesteśmy w piekle. Czemu ci się ręce pokrzywiły? Ej, czekaj, bo on jest nieuzbrojony. Garfield! Czemu zmaterializowałeś się? Gdzie on poszedł? Garfield! No Garfielda szukam! Spieprzaj, mendo. Garfield! O nie, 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 nie! Nie! Freddy!